To jest program Newsroom w Wirtualnej Polsce. Paweł Pawłowski, witam Państwa. Dzisiaj moim gościem jest doktor Jan Maria Jackowski, analityk polityczny, były parlamentarzysta. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Pozwoli pan, że zaczniemy od kłopotów w Małopolsce, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość już po raz piąty nie było w stanie wybrać marszałka i zarządu województwa. A wszystko za sprawą Łukasza Kmity, kandydata wskazanego przez Jarosława Kaczyńskiego. No i przeciwko niemu buntują się frakcje. Czy pana zdaniem ta sytuacja w Małopolsce daje nam jakiś obraz tarć w całej partii, w centrali Prawa i Sprawiedliwości, czy to jest tylko lokalna sprawa?
To nie jest tylko lokalna sprawa, tylko ona jest w tej chwili najbardziej widowiskowa i opinia publiczna może zobaczyć, jaki jest poziom konfliktu w ramach jednego środowiska politycznego, którym jest Prawo i Sprawiedliwość. Ponieważ tutaj dowodem koronnym na to jest fakt, że wystawiono radni tej formacji, czy wybrani z list tej formacji wystawili drugiego kandydata. Mówię tutaj o panu ministrze Ćwiku, który kandydował na marszałka województwa małopolskiego przeciwko panu Kmicie. To pokazuje już bardzo naocznie, jak wysoki jest poziom temperatury tych sporów wewnętrznych. I to, co teraz dzieje się w Prawie i Sprawiedliwości, jest w jakimś sensie pokłosiem pewnego stylu zarządzania tą partią, pewnych nawyków, zwyczajów, nierozstrzygniętych konfliktów z przeszłości, które w tej chwili Jarosław Kaczyński po prostu doświadcza. I w sytuacji, kiedy PiS nie jest u władzy, a więc siłą rzeczy w sposób naturalny, choć ma duże poparcie społeczne, co pokazują sondaże, ale jednak nie ma bezpośredniego wpływu na sposób rządzenia państwem, to pokazuje właśnie proces tego słabnięcia jego przywództwa i kwestionowania jego decyzji, ponieważ parę lat temu, nawet gdyby takie frakcje istniały, nawet gdyby one ze sobą walczyły, no byłaby to bardziej walka pod dywanem niż, niż taki naoczny sposób prowadzona. A to pokazuje, że pozycja prezesa słabnie.
Podobno tę sytuację chce wykorzystać Koalicja Obywatelska, która ma dzisiaj zgłosić swojego kandydata na marszałka tego województwa. Zastanawiam się, ciekawi mnie pana zdanie, panie doktorze, czy tutaj jest szansa, czy widzi pan możliwość do tego, żeby Koalicja Obywatelska odebrała władzę w mateczniku w Małopolsce Prawu i Sprawiedliwości?
Tego nie wiem. Są bardzo tajemnicze informacje w przestrzeni publicznej. Pojawiają się takie sygnały ze strony polityków Ko- Koalicji Obywatelskiej, że sprawy idą w dobrym kierunku, że nic nie należy uprzedzać. Ja przypomnę, że formuła tych głosowań jest tajna.
A więc sam proces głosowania, mimo na przykład uzgodnień gabinetowych, <clears throat> może przebiec zupełnie inaczej niż to ustalono w gabinetach, ze względu na to, że w zasadzie nie ma twardego dowodu, kto w jaki sposób zagłosował. Oczywiście można spekulować, przewidywać, starać się to wyjaśnić, ale jednak ta tajność jest istotnym elementem tego, o czym obecnie mówimy. Więc tutaj myślę, że różne scenariusze są możliwe. Niewątpliwie dla Koalicji Obywatelskiej i w ogóle szerzej dla układu rządzącego po wyborach piętnastego października odbicie matecznika PiSu byłoby wielkim takim sukcesem propagandowym <clears throat> i zdobyciem bardzo realnego przyczółka, <clears throat> przepraszam, kolejnej władzy samorządowej na, te, na mapie Polski. Ponieważ w PiSie przecież PiS ma samodzielną większość i to z pewnym zapasem. Na trzydziestu dziewięciu radnych wojewódzkich ma dwudziestu jeden i teoretycznie rzecz biorąc, no powinno już dawno być po wyborze zarządu i dawno już się ten zarząd powinien ukonstytuować i rządzić tym województwem jako organ wykonawczy samorządu wojewódzkiego. Więc tutaj ten apetyt na pewno jest duży. Natomiast z drugiej strony trzeba pamiętać, że od czasu syndromu pana radnego Kałuży, to słynna historia z dwa tysiące bodajże osiemnastego roku, o ile dobrze pamiętam, w Sejmiku Śląskim, który zmienił barwy i poparł wtedy PiS, no i był dość powszechnie napiętnowany. Tego typu postawy nie są dobrze przyjmowane w elektoracie i sądzę, że radni, którzy rozważają taki krok, też z tyłu głowy to mają. A więc nie potrafię panu odpowiedzieć, tak, taki będzie scenariusz w najbliższych godzinach czy dniach. Nie, nie potrafię panu na to pytanie odpowiedzieć. Natomiast na pewno takie próby trwają i co do tego możemy być na sto procent przekonani, że tak jest.
Na pewno tę sytuację będziemy obserwować. W Prawie i Sprawiedliwości mam wrażenie, no, nie wszyscy mogą spać spokojnie, bo kilka dni temu Gazeta Wyborcza opublikowała list Jarosława Kaczyńskiego do Zbigniewa Ziobry, z którego dowiadujemy się, że prezes miał wiedzieć o patologiach w Funduszu Sprawiedliwości. Co to może pana zdaniem oznaczać dla partii? Możemy tutaj mówić o ewentualnej utracie subwencji? Na pewno nie za dwa tysiące dziewiętnasty rok, bo tutaj już się wypowiedziało Krajowe Biuro Wyborcze, ale jest jeszcze kampania z dwudziestego trzeciego roku.
To nie jest taka prosta sprawa, żeby zabrać subwencję, bo nawet jeżeli będzie uchwała Państwowej Komisji Wyborczej w tym zakresie, to przysługuje na tę uchwałę skarga do Naczelnego Sądu, do, do Sądu Najwyższego, a tam jest ta izba Spraw Publicznych, która będzie badała, czy zasadna jest ta uchwała. I tu różne scenariusze mogą być na stole. Także to jest dość skomplikowany proces. Ja już nie będę wchodził w szczegóły takie formalno-prawne, jakby to miało przebiegać. Tym niemniej oczywiście, że z punktu widzenia koalicji piętnastego października możliwość czy pozbawienie tych środków dla, dla PiSu byłoby bardzo, bardzo korzystne politycznie, ponieważ de facto byłyby bardzo osłabione możliwości działania jako partii politycznej. Ja przypomnę, że partie polityczne pod bardzo surowym reżimem mają sposób finansowania, więc to nie jest tak, że bardzo określony sposób, w jaki mogą pozyskiwać fundusze i utrata tutaj tej subwencji z budżetu państwa byłaby bardzo poważnym wyłomem. No, w takiej sytuacji w przeszłości było między innymi P S L, które z powodu nieprawidłowości przy którejś z kampanii było pozbawione tej, tej subwencji i w związku z powyższym no, miało bardzo poważne problemy organizacyjne i finansowe. Poradziło sobie z tym, no ale było, ale to jest, nazwijmy to, partia, która jednak ma ogromny zasób majątku własnego w postaci nieruchomości i rozwiniętych struktur właściwie do poziomu każdej gminy. Więc to by było bardzo duże wyzwanie dla PiSu. Jak to się skończy? No, przede wszystkim rodzi się pytanie o uczciwość tych wyborów, no bo jeżeli był kandydat, który miał, że tak powiem, lewarowanie w postaci y, możliwości prezentowania się jako dobry wujek, który przywozi wozy strażackie, jakieś prezenty, obiecuje coś, y, sypie pieniędzmi w lokalnych wspólnotach, no jest w innej sytuacji niż kandydat, który takich możliwości nie ma i może być nawet lepszy merytorycznie, czy mieć lepsze rozwiązania, czy lepsze doświadczenie polityczne i obiektywnie być lepszym kandydatem na parlamentarzystę, no ale przegrywa w związku z tym, z tym, który jest tym dobrym wujkiem. Więc jeżeli to przemnożymy przez skalę kraju, jeżeli byśmy obejrzeli, jak wyglądała, przypomnieli sobie, jak wyglądała w okręgach poszczególnych kampania wyborcza, jak bogatą kampanię, bogatą, bardzo bogatą, podkreślam, mieli członkowie suwerennej Polski, to nawet wywoływało irytację wśród kandydatów zgłaszanych przez Prawo i Sprawiedliwość, którzy mieli bardzo rygorystyczne limity, które im centrala ustalała, ile mogą na swoją indywidualną kampanię wydać. A tutaj było tak, że jak niektórzy żartowali, na każdym drzewie w okręgu wisiały materiały wyborcze, materiały wyborcze kandydatów Suwerennej Polski. Więc to wszystko pokazuje, że mamy do czynienia jednak mimo wszystko, stawiam taką tezę, z pewną fikcją sposobów finansowania kampanii i uważam, że w tym zakresie powinny być przepisy zmienione, ponieważ czy pompowanie poprzez takie jakieś pikniki, kampanie niby informacyjne, promocji określonej grupy polityków, to wszystko mieliśmy do czynienia z tymi zjawiskami w kampanii dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Najwyższa Izba Kontroli w swoich raportach i kontrolach to bardzo ładnie pokazuje, jakie to były kwoty i w jaki sposób wydatkowane. To wszystko pokazuje, że w Polsce nie ma równych wyborów i ten, kto jest u władzy, czy ma możliwość dostępność do środków publicznych, z racji tego, że rządzi w danym momencie, jest jednak w pozycji uprzywilejowanej w stosunku na przykład do kandydatów, którzy są z opozycji, czy nie są związani z rządzącymi. I dlatego uważam, że tutaj te przepisy powinny ulec zmianie, jak również sposoby finansowania partii politycznych. No ale to jest temat trochę na osobną rozmowę, bo to by wymagało jakiegoś szerszego komentarza. Tym niemniej sądzę, że takie wnioski z tego przebijają. Natomiast czy te konkretne sytuacje, myślę tu o Funduszu Sprawiedliwości, przełożą się na jakieś restrykcje prawne w stosunku do obozu Zjednoczonej Prawicy, sądzę, że w jakimś zakresie to nastąpi, ale w jakim, no to poczekajmy, zobaczymy, jakie będą działania stosownych organów w tym zakresie.
Wspomniał pan o suwerennej Polsce, która jest bohaterką tej całej awantury jako partia polityczna. Wiemy, że Prawo i Sprawiedliwość chciałoby suwerenną Polskę wchłonąć i podobno, no, gdzieś tam mówiło się, to też przebiło się do mediów, że miałaby nastąpić zmiana nazwy formacji na biało czerwoni. Temu pomysłowi nie wszyscy na prawicy przyklaskują. Pan myśli, że może dojść do takiej zmiany? Taka zmiana nazwy przy wchłonięciu suwerennej Polski miałaby sens jakikolwiek?
Moim zdaniem PiS jako nazwa, jako brand polityczny, no utrwalił się w świadomości społecznej w Polsce. Dla trzydziestu procent wyborców czy obywateli, którzy są udzielają informacji ankieterom ośrodków badania opinii publicznej, ciągle jest to partia pierwszego wyboru, no więc cieszy się ogromnym poparciem jak na warunki polskie. No pytanie, czy jest pierwsza, czy druga, no tutaj to się zmienia, no ale generalnie ma ogromne poparcie społeczne. I w tej chwili zmiana nazwy z Prawo i Sprawiedliwość na, nazwijmy, na, załóżmy na biało czerwoni, no z tego punktu widzenia nie miałaby moim zdaniem sensu, no ale jak będzie, ja nie wiem, ja nie jestem członkiem żadnej partii, ja jestem y, y, analitykiem politycznym, obserwuję to i po prostu y, widzę wyraźnie, y, że oczywiście tendencja do wchłonięcia części, podkreślam, części suwerennej Polski na pewno jest w PiSie i sądzę, że tutaj kazus pana posła Janusza Kowalskiego, który no, opuścił suwerenną Polskę i zadeklarował, że będzie w PiSie, no, pokazuje, że tego typu sytuacje mogą mieć miejsce. Natomiast czy dojdzie do formalnego wchłonięcia suwerennej Polski przez PiS, nie sądzę, ponieważ jednak mimo wszystko sprawa Funduszu Solidarności, yy, sprawa sposobu finansowania kampanii i inne elementy, które są podnoszone w debacie publicznej, są elementem obciążającym. Więc jeżeli by było tutaj takie połączenie, no to siłą rzeczy to, to obciążenie w jakimś sensie przeszłoby również na Prawo i Sprawiedliwość. I dlatego przypuszczam, że raczej będzie tendencja do takich indywidualnych, indywidualnych przejść do Prawa i Sprawiedliwości. I na koniec jeszcze jedną uwagę powiem. No przecież to w, bodajże w roku dwa tysiące trzynastym padła propozycja ze strony kierownictwa wówczas Solidarnej Polski, bo tak się ta formacja nazywała, żeby przystąpić do Prawa i Sprawiedliwości. No i została ona odrzucona przez Prawo i Sprawiedliwość. Później zawiązano współpracę, powstał obóz Zjednoczonej Prawicy, to już było bodajże w roku dwa tysiące czternastym. No i w dwa tysiące piętnastym ten obóz Zjednoczonej Prawicy bezprece-, bezprecedensowo wygrał samodzielnie wybory do Sejmu i Senatu, co było po raz pierwszy w historii po osiemdziesiątym dziewiątym roku, żeby jedna formacja polityczna taki sukces odniosła.
Te ruchy na prawicy z perspektywy obserwatora są bardzo ciekawe. Czy pana zdaniem, pana, panie doktorze, Konfederacja na fali dobrego wyniku w wyborach do Europarlamentu ma jakąś możliwość, żeby ewentualnie podszczypywać trochę elektoratu? Już tutaj mówię o elektoracie, a nie o samych posłach Prawu i Sprawiedliwości, bo przecież jest to też partia prawicowa. Ludzie mogą w związku z tym że wykrywane są różne afery dotyczące Prawa i Sprawiedliwości, niekoniecznie być zadowoleni, niekoniecznie chętnie głosować na Prawo i Sprawiedliwość. Czy kon- Konfederacja jest tu pana zdaniem dla tego elektoratu jakąś alternatywą?
No to, to pokazały wybory europejskie z dziewiątego czerwca. No przecież widać wyraźnie, że część dawnego elektoratu PiSu poparła Konfederację. I tutaj Prawo i Sprawiedliwość jest w takiej oto sytuacji. No, ma silnego konkurenta na prawej flance, coraz silniejszego i coraz bardziej się rozpychającego. Mówię tutaj o Konfederacji. Z drugiej strony jest tendencja, i to jest koncepcja, zdaje się, Mateusza Morawieckiego, czy wiązana z Mateuszem Morawieckim, żeby taki trochę dryf w stronę centrum zrobić, żeby to była taka no, europejska chadecja PiS, żeby nie była taka ekstremalna w wielu postulatach czy w programie. No ale tutaj już jest tłok, bo jest Trzecia Droga, jest część Platformy Obywatelskiej, są inne środowiska jest polityczne. No więc jeżeli by w takim kierunku poszło PiS, załóżmy w takim scenariuszu, no to otwiera oczywiście drogę dla Konfederacji, żeby Konfederacja korzystała z tych wyborców konserwatywnych, o poglądach konserwatywnych, o poglądach narodowych, o poglądach no, patriotycznych, bo do takich wyborców odwołuje się Konfederacja. I tutaj ciekawy, ciekawy, jesteśmy w ciekawym momencie, bo jeżeli byśmy analizowali wybory europejskie, które są specyficzne, na ich podstawie nie można zbyt daleko idących wniosków wyciągać, ponieważ no, z różnych powodów są to wybory specyficzne, ale jednak pokazuje, że Konfederacja ma szansę być taką trzecią siłą w Polsce, od której w przyszłości <laughs> będzie zależało być może, kto w Polsce mógłby rządzić. To jest może taki daleko idący czy wykraczający w przyszłość scenariusz, ale takie, takie możliwości przed Konfederacją są, a to wynika z tego, że Unia Europejska w tej chwili znajduje się pod presją takiego, no nazwijmy to ideologicznego kierunku zwanego klimatyzmem i te regulacje związane z Zielonym Ładem, które będą uderzały w coraz szersze grupy społeczne, konkretnie, finansowo, nie ideowo, czy jesteś za ochroną środowiska, czy nie, bo to nie na tym spór polega, ale czy możesz wjechać do miasta starszym samochodem, czy musisz pod, pod, podporządkowywać się takim restrykcjom, czy musisz płacić wysokie rachunki za energię, czy musisz tam inne obowiązki podejmować, czy musisz ocieplać swój budynek, czy musisz wymieniać okna w swoim budynku, bo masz dwuwarstwowe okna, a potrzebne są trójwarstwowe w świetle jakiejś tam dyrektywy.
To wszystko będzie powodowało, że Konfederacja będzie łapała wiatr w żagle i to niekoniecznie ludzi, którzy są przeciwko Unii Europejskiej jako takiej, tylko przeciwko niektórym y, działaniom w ramach Unii Europejskiej. Więc jesteśmy w takim bardzo ciekawym momencie, y, mającym wpływ na polską scenę polityczną. Y, Także być może w perspektywie y, najbliższych kilku lat to, co jest syndromem polskiej polityki obecnie, że jest to spór między PiSem a Platformą Obywatelską, czy szerzej Koalicją Obywatelską, czyli między naczelnikiem, jak Jarosław Kaczyński jest nazywany w PiSie, a kierownikiem, jak Donald Tusk jest nazywany w Platformie Obywatelskiej. Czy ten spór, który ogniskuje polską politykę przez ostatnie dwadzieścia lat, on przejdzie do historii i pojawią się nowe byty, nowe układy polityczne, czy nie? No nic nie jest wieczne, to też mówię jako historyk z wykształcenia. I prędzej czy później zmiany w tym zakresie nastąpią i ta scena będzie przemodelowana. Na jaką, to w tej chwili za wcześnie o tym mówić.
Ja zastanawiam się, jak szybko pójdą te zmiany, bo rzeczywiście w Europie obserwujemy pewnego rodzaju trend, no bo w Niemczech alternatywa dla Niemiec na fali, we Francji Front Narodowy, w Wielkiej Brytanii znakomite sondaże zbiera Reform U K Nigela Farage'a. No i zastanawiam się, czy właśnie rzeczywiście Konfederacja tutaj jest potwierdzeniem tego trendu i czy Polska jest gotowa na ten trend, czy to już jest ten czas, bo jak ja rozmawiałem z Krzysztofem Bosakiem, on powiedział, że chciałby wprowadzić kilkudziesięciu bądź ponad stu posłów do Sejmu, a jego marzeniem jest kandydat w wyborach prezydenckich, który osiągnąłby drugą turę. To już możemy o czymś takim mówić, czy to jest jeszcze pana zdaniem za wcześnie i ten trend przyjdzie do Polski ewentualnie później?
Ten trend moim zdaniem już trwa. To będzie zależało też od nowej Komisji Europejskiej, czy ona wycofa się z pewnych pomysłów, czy rozłoży je bardziej w czasie, czy będzie próbowała to coś zmieniać, dlatego że to jest, panie redaktorze, też głębszy problem, bo ta polityka klimatyczna prowadzi do upadku przemysłu, do upadku konkurencyjności wytworów europejskich na globalnej scenie, ponieważ inne kontynenty absolutnie tak restrykcyjnej polityki nie stosują, tylko bardziej chronią swoje i rozwijają swoją gospodarkę. Więc jeżeli to nastąpi jakaś weryfikacja, to może ten trend zostać osłabiony. Jeżeli nastąpi, jeżeli nadal on będzie utrzymywany i te założenia, które są związane z tymi celami klimatycznymi będą i związanymi z tymi restrykcjami dla ludzi, będą utrzymywane, no to prawdopodobnie te tendencje, takie, o które mnie pan pyta, będą się nasilały. Natomiast jeżeli chodzi o scenę polską, to ja nie sądzę, żeby w najbliższych wyborach prezydenckich, które będą za niecały rok, bo w maju przyszłego roku, żeby tutaj kandydat Konfederacji był w drugiej turze. Przypuszczam, że będą dwaj kandydaci w drugiej turze. Będzie to kandydat Koalicji Obywatelskiej, być może jakichś jeszcze innych środowisk i kandydat PiSu. Natomiast teraz się okazuje, że gdyby sumować elektoraty PiSu i Konfederacji, przynajmniej chociażby z wyborów y, y, europejskich, y, to one mogą, są porównywalne do elektoratów koalicji piętnastego października. I gdyby PiSowi udało się znaleźć takiego kandydata, który mógłby mieć też poparcie Konfederacji, no to wtedy wynik wyborów prezydenckich mógłby być pewnym zaskoczeniem w stosunku do tego, do czego już w tych, do tego schematu, do którego w tej chwili znaczna część się przyzwyczaiła. To znaczy, że na przykład Rafał Trzaskowski ma dość pewny mandat prezydencki. I z tego punktu widzenia rośnie rola Konfederacji, a, a w perspektywie wyborów parlamentarnych, które będą za niecałe trzy i pół roku, yy, może się okazać, że Konfederacja w sposób znaczący zwiększy liczbę swoich posłów w Sejmie i być może będzie to, o czym mówiono nawet w wyborach w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy Konfederacja tam na poziomie lipca czy sierpnia ubiegłego roku miała poparcie w sondażach dochodzące do trzynastu do czternastu procent i wtedy nawet mówiono, że nie powstanie żaden rząd ani powiedzmy z koalicją obywatel-, wokół Koalicji Obywatelskiej, ani wokół Prawa i Sprawiedliwości bez Konfederacji. Więc tego typu sytuacja nie jest niemożliwa.